Niedługo wejdą w życie dosyć spore zmiany dla świeżych kierowców, więc koniecznie oglądaj. Okres próbny, czyli 2 lata od momentu, kiedy zdasz prawo jazdy, albo 3 lata, jeżeli zdałeś prawo jazdy w wieku 17 lat, natomiast maksymalnie do 20 roku życia, o tym jest w mojej innej rolce. W tym okresie próbnym są pewne ograniczenia. Między innymi wejdzie w życie to, że przez 2 lata limit alkoholu we krwi to 0,0 promila, a nie 0,2, tak jak jest w tym momencie. Mało tego, jeżeli przekroczysz ten limit 0,0 alkoholu, to prawo jazdy zostanie Tobie od razu zabrane. Zabrane zostanie również wtedy, jeżeli dokonasz 3 wykroczeń z tak zwanej czarnej listy. Jest to m.in. przekroczenie prędkości o 30 na godzinę, wyprzedzanie na przejściu dla pieszych, przejazd na czerwonym, kilka takich dosyć ostrych przewinień. Natomiast jeżeli w ciągu 2 lat dokonasz 2 wykroczeń z podobnej listy, właśnie przekroczenie prędkości o 30 na godzinę, jakieś nieodpowiednie wyprzedzanie, wtedy okres próbny zostaje wydłużony o kolejne 2 lata. A w kolejnej rolce powiem Wam o specjalnym szkoleniu, które trzeba będzie zrobić, jak przekroczysz 12 punktów karnych.